Cześć, witam Ciebie bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj sobie porozmawiamy o świecie Tian Guan Ci Fu. Opowiemy sobie, jak działa ten świat, na jakich zasadach, jak normalna osoba może stać się bóstwem. Opowiemy troszkę historii głównego bohatera, księcia naszego ukochanego, oraz wspomnimy też o taoizmie. Uwaga, w tym filmiku mogą występować spoilery. Postaram się je wszystkie oznaczyć. Dobra, to zacznijmy od opowiedzenia sobie troszeczkę o Da Jiao, czyli o taoizmie, na którym świat Tian Guan Ci fu jest zbudowany. Jest to religia politeistyczna, trudne słowo, czyli wiara zakładająca istnienie wielu bogów. W taoizmie jest ponad trzydzieści poziomów nieba. Dobra, a my teraz zmierzamy na sam szczyt. Najwyższymi bogami w tej religii są Sanqing Dazu, czyli trzech nieskalanych i im podlegają czterej niebiańscy ministrowie, Nefrytowy cesarz, wielki cesarz środkowego nieba Gwiazdy Północy, cesarz Gwiazdy Polarnej i władca Ziemi. A my teraz udajemy się w dół, podążając za ścieżką nefrytowego cesarza. Jemu podlegają trzej niebiańscy urzędnicy Diguan, Tianguan i Shuiguan, czyli ziemia, niebo i woda. Jeżeli wydaje Wam się to troszeczkę dziwne, to już spieszę z wytłumaczeniem. Wierzy się, że przez oddawanie hołdu tym żywiołom, dzięki mocy wiary, te żywioły otrzymały fizyczne, ludzkie formy. Odpowiedzialni oni są za kompletnie różne działania. Ziemia sądzi, przebacza za zbrodnie, niebo błogosławi, Tian Guan ci fu. Woda rozprasza obawy, niebezpieczeństwo. W piętnasty dzień nowego chińskiego roku, czyli już praktycznie zaraz, obchodzi swoje urodziny Tianguan. Te oficjalne arty nawiązują właśnie do jego urodzin, do urodzin Tianguan i do tego, że przecież Xie Lian pracuje właśnie w tym urzędzie. A tak swoją drogą to bardzo polecam udanie się na Tajwan, żeby obejrzeć właśnie święto latarni, bo naprawdę są one zjawiskowo. Jest również pewne miejsce na Tajwanie, gdzie są puszczane razem te latarnie do nieba i jest to naprawdę zjawiskowe wydarzenie.
Sposoby, w jakie normalna osoba może stać się bóstwem. Pierwszy sposób. Trzeba zasłużyć się dla ludzkości. Drugi. Druga metoda jest taką metodą troszkę po troszeczku, ziarno do ziarna. Jest to podążanie za księgą Dao De Jing, czyli za księgą drogi i cnoty. I trzeci sposób to jest trening, aby stać się nieśmiertelnym. I tutaj nie ma żartów. Słyszałam, że są również zapiski osób, które prowadziły dzienniki, jak stać się bóstwem. Teraz przechodzimy do świata Tian Guan Ci Fu. W tym świecie znajdziemy świat ludzki, świat niebiański, który dzieli się na dwa poziomy, na poziom wysoki i poziom średni. Bóstwa wysokiej klasy są w stanie powołać nowe bóstwa średniej klasy. Wszystkie bóstwa czerpią swoją moc z ludzkiej wiary, dlatego tak ważne jest posiadanie swojej świątyni. Większa ilość świątyń przekłada się bezpośrednio na więcej mocy. Bóstwa też mogą czerpać moc z misji misjonarskiej, z pomagania ludziom. W świecie duchów poziomy wyznaczają możliwość zabicia większej ilości ludzi. Są cztery poziomy, nas interesuje ten czwarty. Jest to poziom osób, które są zdolne do wybicia całych państw. Uwaga! Spoiler! Chciałabym w tym momencie omówić historię tej postaci, którą teraz widzicie. Jest to postać, która została parę razy wspominana w donghua. Ja uważam, że właśnie ta historia super nas wprowadzi w świat Tian Guan Ci Fu. Jeżeli nie życzysz sobie słyszeć żadnych spoilerów, oczywiście bardzo to rozumiem, tutaj zaznaczam gdzieś na dole czy na górze czas, w którym przestaję opowiadać o tej postaci. Jest to historia, która poprzedza czasy Xie Liana, przenosi nas do państwa Ują. W tym kraju jest dobry książę Jun Wu, który jest bóstwem. Jest szanowany, posiada wiele świątyń, jest bardzo dobrą osobą, która nie chce rozlewu krwi. Nawet jest on przeciwny ekspansji swojego państwa. Pewnego dnia dostaje on wizji erupcji wulkanu, dostaje on wizji okropnej katastrofy. Aby uchronić swoich obywateli, postanawia zbudować on most do nieba. Spędza on cały swój trud i wysiłek na jego budowę. Niestety w tym samym momencie ludzie składają pobożne życzenia w jego świątyniach.
Ponieważ książę jest zajęty budową tego mostu, nie jest w stanie spełnić tych życzeń. Przez to, że nie spełnia tych życzeń, ludzie przestają wierzyć w jego moc. Mniej wiary, mniej wiernych bezpośrednio przekłada się na moc bóstwa. I oczywiście dochodzi do tragedii, do najgorszego. Most pod wpływem naporu ludzi się zawala. Oczywiście za całą tragedię jest obarczony książę Jun-U. Zostaje on wygnany z nieba, traci ludzką wiarę, ludzie burzą jego świątynię, a obywatele, którzy kiedyś go czcili, zaczynają czcić inne bóstwa. Ta historia budzi takie poczucie niesprawiedliwości i tym bardziej chwyta za serce, ponieważ nie kończy się dobrze. Jun-U ogarnia złość, nienawiść, poczucie zazdrości. Z dobrej osoby staje się złą. Xie Lian jest skarbem narodowym, jest ukochanym księciem narodu. W donghua widzimy scenę ze święta latarni. Podczas tego święta Xie Lian dostaje zaszczytu bycia tańcerzem ku czci Tianguan. Podczas tego święta ma miejsce również wypadek. Książę zauważa, że chłopiec spada, dlatego postanawia przerwać taniec, przerwać celebrację święta Tianguan, święta latarni i ratuje chłopca. Przez co zostaje oskarżony przez kapłana o popełnienie błędu. Każe mu się przyznać do błędu, że popełnił błąd, że mógł on rozgniewać bóstwo. Jednak nasz ukochany książę mówi, że absolutnie nie popełnił żadnego błędu i że tak należało postąpić, przez co jest bardziej, jeszcze bardziej kochany przez swój naród. Xie Lian zostaje pierwszy raz bóstwem wtedy, kiedy pokonuje demona. Ten demon był dosyć specyficzny, zadawał on trzy pytania, na które należało odpowiedzieć poprawnie. Nie dość, że Xie Lian wygrywa z tym demonem, to jeszcze jego szczątki chowa, a na nich sadzi drzewo na znak, aby demon mógł odpocząć w spokoju. I jeżeli uważacie, że historie tych dwóch książąt są bardzo podobne do siebie, to Jun-U by się z wami zgodził. Nic więcej nie dodam.
Moi drodzy, jeżeli spodobał Wam się ten filmik, to zapraszam Was do polubienia mojego kanału, dania mi subskrypcji, do wciśnięcia kciuka w górę. Z pewnością zmotywuje mnie on do kolejnych filmików. Napiszcie mi, czy chcielibyście więcej filmików z Tian Guan Ci Fu. Do usłyszenia. Cześć!